3 sierpnia 1919 roku. Zwykłe tygodniowe posiedzenie związku, jak zawsze ja prezyduję. Ze Słucka dwie panny krupskie potrafiły przez poleskie okolice przekroczyć front i dostać się do Warszawy. Zdawały sprawę z przygód swej podróży. 5 sierpnia 1919 roku. Posiedzenie Związku Polsko-Białoruskiego na Szpitalnej nr 1. Statut już uprzednio został przyjęty i wybory prezydium dokonane. Pomimo silnego nacisku odmówiłem się od prezesostwa. Został wybrany zasłużony działacz Mirosław Obiezierski, a wiceprezesem Leon Dubiejkowski. Debaty nad odezwą, którą ma wydać związek przy wejściu wojsk polskich do stolicy Białorusi Mińska. Przyjęta została odezwa w duchu życzliwym dla legionów. Mocno w lewicowym nastroju wypowiedziane enuncjacje doktora Dłuskiego i Moca, przybyłych z Paryża, gdzie byli delegowani przez Piłsudskiego. 9 sierpnia 1919 roku. Książę Michał Mirski z Mirna przyszedł mi oznajmić o zajęciu przez wojska polskie Słucka i Mińska. 10 sierpnia 1919 roku. Zwykłe posiedzenie związku. Wyjaśnia się, że Słuck był wzięty z 5 na 6 sierpnia, przy czym na rynku padł śmiercią walecznych rotmistrz Stanisław Kruszewski, którego ludność zaraz zaniosła do kościoła. Sprawiony był wspaniały pogrzeb i tablicę pamiątkową przybito w kościele. Mińsk zaś zajęty był 8 sierpnia. Posiedzenie przeszło z małym ożywieniem, bo każdy miał troskę, jak się do domu dobierze, co tam znajdzie i jak tam da sobie radę, szczególnie wobec praw agrarnych przez Sejm zawotowanych. 13 sierpnia 1919 roku. Nabożeństwo solenne w katedrze z odśpiewaniem Te Deum w obecności ambasadorów i Piłsudskiego z racji zajęcia Mińska. Pochód z katedry i złożenie wieńców przy pomniku Mickiewicza. 14 sierpnia 1919 roku. Dochodzą wiadomości o walkach, które jeszcze się toczą między Mińskiem, Borysowem, Kojdanowem, Szackiem a Słuckiem z silnymi bandami bolszewików. Przyjechał nasz organista z Cimkowieckiego kościoła. Opowiada, że walki między Słuckiem, Kojdanowem i Nieświeżem jeszcze trwają. Z wielkim nieszczęściem kraju, a przed zajęciem Nieświeża przez wojska polskie bolszewicy uprowadzili z miasta wielu zakładników. W ich liczbie i najukochańszą siostrę moją Chorwatową, osobę z góra 70-letnią, na wpół ślepą i schorowaną.
Uprowadzono zakładników w kierunku Słuck-Bobrujsk. Bóg wie, co się z nimi dzieje. Ciężkie wciąż ciosy na naszą rodzinę spadają. 16 sierpnia 1919 roku. Pierwsze bezpośrednie wiadomości z Sawicz od poczciwego Michała Jaroszewicza, którego bolszewicy osadzili jako rządcę w Sawiczach. Wiem zatem, że wszystko u nas zniszczone. W Płuzowie ani jednego konia nie zostawili i to w same żniwa. Aż głowa pęka na myśl, co się tam dziać musi i jak wszystkiemu zaradzić, gdy koń tam u nas już się płaci 8 do 12 tysięcy rubli. 17 sierpnia 1919 rok. Zwykłe tygodniowe zebranie naszego związku. Dowiaduję się od emeryka hrabiego Czapskiego i Karola Niezabytowskiego, że siostra moja Kostrowicka, więziona w Smoleńsku, jest już w Mińsku, tudzież o rozmaitych szczegółach objęcia Mińska. Bolszewicy do ostatniej chwili pastwili się nad miejscową ludnością, którą pakowano do piwnic i tam do niej strzelano, zostawiając na miejscu bez pogrzebu. Najgorszymi byli zawsze Żydzi, a zwłaszcza Żydówki. 19 sierpnia 1919 rok. Otrzymałem bezpośrednią wiadomość z Mińska od siostry Kostrowickiej. Od 10 sierpnia jest już na miejscu, innych szczegółów brak. 22 sierpnia 1919 roku. Zabiegi i starania koło wyjazdu z Warszawy. Zamierzam jechać wpierw do Mińska, aby z siostrą się spotkać i zarazem dowiedzieć się, czy fundusze nasze w gotówce, będące pod jej opieką, ocalały. Niezwyciężone trudności ze strony władz polskich, zabraniających przywozić do Warszawy kapitały o walorach rosyjskich, a zatem to, co udało się uchować od bolszewików, ma znowu być narażone na straty. I czyż doprawdy będzie to zyskiem dla państwa polskiego, jeżeli obywatel polski będzie biedniejszy i mienie polskie zostanie w ręku bolszewickiem? 23 sierpnia 1919 roku. Zebranie wieczorne u Lednickiego w sprawie wyświetlania sprawy żydowskiej w Polsce przed wysłaniem z Ameryki senatorem Morgenthau, podobno też Żydem. Koniec rozdziału 9. Rozdział 10. 26 sierpnia 1919 roku. Wyjazd żony mojej z Warszawy przez Atenczyznę, Nieśwież do Sawicz, ze wszystkiego ogołoconych. Jutro mam jechać do Mińska. 27 sierpnia 1919 roku. Wyjazd mój do Mińska, droga względnie wygodna, dzięki uprzejmości Karola Niezabitowskiego, rozporządzającego wagonem Czerwonego Krzyża, który mnie miejsce w nim zapewnił.
28 sierpnia 1919 roku. Przyjazd do Mińska. Dorożkarz zamiast 1 rubla zażądał za dojazd do miasta rubli 60. Spotkanie z siostrą po jej wyjściu z więzienia. Mińsk jak wymarły. Magazyny zamknięte, na twarzach przechodniów nie widać pewności, że zło już minęło, a raczej obawa tego, co przyszłość jeszcze gotuje. Bolszewicy miejscowi jakby przypadli do ziemi i czekają tylko zręczności, aby zmartwychwstać. 29 sierpnia 1919 roku. Pierwsze posiedzenie Rady Towarzystwa Rolniczego w napół zrujnowanym domu towarzystwa. Spotkanie z członkami Rady, którzy podczas panowania bolszewików, jeżeli nie na miejscu, w domach, to przynajmniej w Mińsku pozostawali. Jedni ukrywając się to tu, to ówdzie, pod rozmaitymi przebraniami i postaciami. Drudzy zajmując pewne odpowiedzialne nawet stanowiska w zarządzie bolszewickim, co im pewnie rękojmi bezpieczeństwa dawało z jednej strony, a z drugiej strony pozwalało rozmaite rozporządzenia Sowietów czynić mniej szkodliwymi dla swych współobywateli. Nie można powiedzieć, aby atmosfera, którą oddychali na ich światopoglądy, zupełnie nie oddziaływała. Działając najzupełniej w dobrej wierze, wydali pewną enuncjację w sprawie agrarnej, zgadzając się na pewną ingerencję państwa w sprawach własności ziemskiej, na prawa pierwokupu i inne kompromisy i po usunięciu bolszewików, zamiast przeprowadzać zasadę, że rząd polski kasuje wszelkie rozporządzenia bolszewików, ich władzę i rozporządzenia uważa za bezprawne i nikogo nieobowiązujące, żądali, aby właściciele wracający do swych siedzib wypełniali wszelkie układy zawarte między zarządami bolszewickimi a pracownikami rolnymi, co tylko mogło utwierdzić ludność w pojęciu o wielkiej potędze bolszewickiej. A gdy Niemcy ignorowali rozporządzenia carskie, Polacy niemieckie, czyżby jedynie bolszewickich nikt nie śmiał poruszać? Kierunek ten został następnie przez Towarzystwo Rolnicze potępiony i komisarz okręgowy miński, Raczkiewicz, odnośne rozporządzenie uchylił. 3 września 1919 roku. Nowe posiedzenie Rady Towarzystwa Rolniczego. Postanowiono składy i magazyny Syndykatu Rolniczego oddać w dzierżawę Karolowi Niezabytowskiemu, pozwalając prowadzić interes pod firmą Miński Syndykat Ziemiański.
Opowiadanie siostry Kostrowickiej o jej pełnym poświęcenia i stoicyzmu zachowaniu się w więzieniu smoleńskim, z którego wykupiwszy się za 25 tysięcy rubli, gdy ją znowu zamierzano aresztować w Mińsku, zmuszona była przez 2 miesiące ukrywać się w zaścianku Słobódce, niedaleko od traktu borysowskiego. 4 września 1919 roku. Powrót niespodziewany siostry marszałkowej Horwatowej do Mińska z więzienia bobrujskiego, z którego uwolniło ją zajęcie Bobrujska przez wojska polskie. Opatrzność nad nią czuwała, albowiem o dzień później byłaby wysłana z partią więźniów do Smoleńska, skąd nie wiadomo, kiedy by się uwolniła i czy by uszła z życiem. Wyjazd mój z Mińska do Warszawy. 5 września 1919 roku. Powrót mój do Warszawy. Podczas mojej nieobecności zredagowany był przez Steckiego i poddany przez wybitnych przedstawicieli rolnictwa, handlu, przemysłu i finansów memoriał, wręczony przy odpowiednim przemówieniu Juliana Tołłoczki, Paderewskiemu, Trąbczyńskiemu i Piłsudskiemu, wskazujący mylny kierunek rządu i konieczność podniesienia sił produkujących kraju wobec grożącego bankructwa we wszystkich dziedzinach. Był to pierwszy zdrowy odruch sił społecznych. Paderewski był tym memoriałem silnie podrażniony. Trąbczyński przyjął memoriał życzliwie. Piłsudski ponuro. 8 września 1919 roku. Wyjazd z Warszawy do domu. Pożegnanie zacnych naszych gospodarzy, państwo Półjanowskich, u których czuliśmy się bezpieczni i spokojni jakby u najbliższych krewnych. Powrót do domu bez zwykłego w takich razach uszczęśliwienia, bo nie wiadomo, co ten dom zrujnowany w zanarchizowanym kraju, w zniszczonym gospodarstwie przyniesie. 9 września 1919 roku. W Horodzieju oczekiwał furman, który niegdyś powozami i dobraną czwórką powoził, a teraz parą marnych podjezdków i wóz drabiniasty, bo żadnej nawet bryczki nam nie zostawiono. Wjechałem na dziedziniec pod pałac po zarośniętej trawą drodze. Powitała żona, która już od tygodnia w domu była, i parę sług z niekłamaną radością. Reszta z pewnym zażenowaniem, a nie jeden może i z żalem za minioną rozpustą i samowolą, tudzież za urwaniem się zysków nieuprawnionych. Park opuszczony i zdziczały. Pola po większej części nieuprawne, urodzaj lichy. Brak kompletny inwentarzy i narzędzi. Wszystko by się zniosło i z czasem wszystkiemu by się zaradziło, gdyby mieć pewność jutra, pewność praw własności, pewność przynależności państwowej ustroju praworządnego.
17 września 1917 roku. Pierwszy dzień siejby żyta. Przed laty siejba o tej porze byłaby już od 2-3 tygodni skończona, a nie dopiero rozpoczynana. Rola licha, sucha jak popiół, nie odleżała. Brak roboczego inwentarza. Jak tu liczyć na urodzaj? Ale wola Boża, bywało człowiek posiał jak najpiękniej, a plonu się nie doczekał. W ogóle nie mam wrażenia, żem wrócił w progi ojczyste. A raczej mam wrażenie jakiegoś etapu, pobytu tymczasowego w dalszej wędrówce życiowej. Nie widzę koło siebie tego, na co przez lat 72 patrzyłem. Ściany nagie, meble połamane, buty na mnie dziurawe, archiwum i biblioteka rozgrabione, parę talerzy i kilka sztućców na stole do kaszy i kartofli. Wieczory bez światła żadnego, sąsiedztwo rozproszone. I przed nami nie maj i czerwiec, ale ciemne i słotne dni październikowe i listopadowe, a rzecz główna, równie posępne horoskopy polityczne i społeczne. 19 września 1919 roku. Otrzymałem nagłe wezwanie ze starostwa, abym przyjechał do Słucka na spotkanie tam Piłsudskiego, który bawił w Mińsku i przez Baranowicze zapowiedział swą bytność w naszym mieście powiatowym. 20 września 1919 roku. Szabas. Na rogu ulicy Szosowej i Mostowej przygotowana brama triumfalna. Zebrana straż ogniowa, orkiestra. Czekamy dzień cały z chlebem i solą. Władze miejscowe w mundurach wyglądają jak przebrani aktorzy z jakiego teatru amatorskiego, których te nowe role bawią. Brak powagi i małe przejęcie się swemi obowiązkami, a więc atrybutami władzy. Ku wieczorowi przychodzi depesza, że naczelnik wezwany ważnymi sprawami do Warszawy do Słucka nie zajedzie. Wieczorem panie miejscowe idą do gospody żołnierskiej, gospody żołnierskiej w cudzysłowie, na tańce z żołnierzami miejscowego garnizonu. Nazajutrz trzeci pułk ułanów miał wyjść z miasta w kierunku wschodnim. Poczta nie działa, brak gazet. Szerokie pole do najrozmaitszych gawęd i domysłów. 26 września 1919 roku. Powoli wracają sąsiedzi. Dzisiaj był u mnie na śniadaniu ordynat Nieświeski w powrocie z Paryża.
1 października 1919 roku. Pierwszy, ale silny przymrozek. Woda zamarzła w korycie, a dopiero zaczynamy jutro wybierać kartofle. Wielki kiermasz w sąsiednich Cimkowiczach, wracając zbyt wcześnie z miasteczka chłopi, narzekają na odbieranie płócien, owczyn, sukna przez przybyłych samochodem ze Słucka żołnierzy. Niby to za opłatą, nie stanowiącą i czwartej części wartości. Trzeba o tym donieść władzy, aby autorytet rządów polskich zachować. 16 października 1919 roku. Pojechałem do Mińska. Opowiedziałem o incydencie ciemkowickim Raczkiewiczowi. Pobrał notatki i wysłał depeszę, aby od razu na takie nadużycia i ekscesy zareagować. Władysław Raczkiewicz. Aczkolwiek lewicowych orientacji, robi wrażenie człowieka energicznego, czystego i bezwarunkowo dobra kraju naszego żądnego. Niechby takich administratorów dawno na kresy. Inny byłby autorytet rządów polskich. Mińsk się dziwnie prędko spolszczył. Nazwy ulic polskie, szyldy wprawdzie chananejską polszczyzną pisane, ale polskie. Szkoły polskie, nawet Żydzi po polsku zaczynają mówić na ulicach. Aczkolwiek niezupełnie pewni, czy obecne status quo będzie długotrwałe. Tylko rubel nie kapituluje. Wciąż idzie w górę. Marka spada. Z Mińska pojechałem do Warszawy. Zapowiedziany w całym królestwie strajk służby folwarcznej się nie udał. Dzięki po części protestowi w tym względzie ludności miejskiej, zagrożonej głodem w razie niewybrania w porę kartofli, które jednak w wielu miejscach wskutek chwilowego zamieszania w robotach zamarzły. Trochę też i rząd jakby zaczynał rozumieć, że folgując anarchii niedaleko zajdzie. 8 listopada 1919 roku. Pojechałem do Mińska na zebranie Towarzystwa Rolniczego. Mało liczne, złożone przeważnie z tej części ziemiaństwa, która bądź w Mińsku pozostawała, bądź jeszcze do swych majątków dojechać nie zdążyła. 9 listopada 1919 roku. Uroczyste nabożeństwo w katedrze jako w rocznicę wyzwolenia Polski w obecności władz wojennych i cywilnych. W pierwszym rzędzie zajmuje fotel generał Żeligowski, chlubnie znany ze swego odwrotu z Odessy. Obecnie głównodowodzący odcinkiem frontu białoruskiego w Mińsku.
Z drugiej strony naczelnik zarządu cywilnego Władysław Raczkiewicz ze swym zastępcą Olgierdem Jeleńskim, synem mego sąsiada, ziemianina Edwarda Jeleńskiego, który pomimo swego pochodzenia ziemiańskiego jest silnie zabarwiony poglądami wywrotowymi i w tym zakresie władzy, który podlega jego kompetencji, chyba w dobrej wierze, ale nader szkodliwie na porządek społeczny i sprawy ziemiańskie oddziaływujący. Celebrujący biskup Łoziński, wpływom białorusko-demagogicznym ulegający, w przemowie swojej z kazalnicy między innymi czynił zarzuty ziemiaństwu za rzekomy brak ofiarności. Po nabożeństwie posiedzenie Towarzystwa Rolniczego oburzonego przemówieniem biskupa, które zamierzam odparować na raucie wydanym tegoż dnia przez generała Żeligowskiego i Raczkiewicza w sali szlacheckiej, na który przysłano mnie zaproszenie. Raut liczny, najwięcej wojskowych, pomimo nieopalanych sąsiednich pokojów, tańczą w nich wydekoltowane kobiety z ochoczymi porucznikami pod dźwięki aż dwóch orkiestr wojskowych. W liczbie obecnych i miejscowy archierej, który bardzo serdecznie witał Piłsudskiego podczas jego obecności w Mińsku. Tłumaczę biskupowi, jak mylny jest jego pogląd na ofiarność ziemiaństwa. Nie mówiąc już o tym, że ono jedno podczas zmieniających się okupacji niosło cały ciężar wojny, wówczas gdy włościaństwo tylko się bogaciło. Ale przecież największą ofiarą jest ofiara krwi, którą nade wszystkie moje oczekiwania tak szeroko i ochotnie poniosło ziemiaństwo nasze. Wszak na przykład w słuckim powiecie nie ma ani jednego dworu, w którym by syn pozostał. I tak poszło z powiatu do szeregów trzech Radziwiłłów, trzech Wojniłowiczów, dwóch Zalewskich, dwóch Domańskich, dwóch Okołowców, dwóch Czarnockich i tak dalej. Biskup słuchał uważnie i nie znajdując na to odpowiedzi mówi, że jakoby jego mowę źle zrozumiałem, że on tak nie myślał i tym podobne. W końcu raut kolacja w ścisłym kółku. Żeligowski, Raczkiewicz z żoną, ja i jeszcze parę osób. Zamiana kilku toastów z przemówieniami i na tym koniec. Żeligowski widać żołnierz z profesji, nie politykujący, ale dbały o żołnierza i o honor sztandaru. 13 listopada 1919 roku.
Posiedzenie Rady Ludowej Białoruskiej Rzeczypospolitej, złożonej z samych socjalrewolucjonistów, wygłaszających najbardziej skrajne teorie. Podczas posiedzeń Towarzystwa Rolniczego wysłano z upoważnienia Raczkiewicza 3 depesze za moim podpisem, przeze mnie uprzednio zredagowane, a następującej treści. Do Piłsudskiego. Cytat. Zebrane po raz pierwszy w oswobodzonym spod obcej przemocy kraju Mińskie Towarzystwo Rolnicze najstarsze z kresowych śle ci, dostojny naczelniku, uczucia hołdu i uznania za posuwanie się zwycięskich wojsk polskich ku granicom 1772 roku i zapewnienia ludom kraj ten zamieszkujący warunków bytu określonych ich kulturą i przeszłością historyczną. Do Trąbczyńskiego. Cytat. Zgromadzone w Mińsku Towarzystwo Rolnicze wita w osobie Twojej, dostojny marszałku, Sejm Ustawodawczy. Powołując się na tradycje nieprzedawnione, Kresy białoruskie zapewniają, iż w przywróconych granicach 1772 roku, których żąda ludność miejscowa, kresy te będą po dawnemu przedmurzem Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Do Paderewskiego. Cytat. Mińskie Towarzystwo Rolnicze, łącząc się do wyrażeń czci i wdzięczności całego narodu za Twoją pracę polityczną na Zachodzie, ufa niezłomnie, że nie omieszkasz przywrócić ojczyźnie granic 1772 roku na wschodzie. Koniec cytatu. Ongi cesarz odpowiedział na depeszę naszą przy początku wojny wysłaną. Dygnitarze Najjaśniejszej Rzeczypospolitej zaszczycić nas odpowiedzią nie raczyli. 15 listopada 1919 roku. Wróciłem do domu i znalazłem ułanów trzeciego pułku, rekwirujących u mnie i w okolicy zboże dla wojska. Przesiedzieli u mnie 2 tygodnie z końmi. Musiałem ich żywić, sam mając tak niewiele, iż wątpię, czy mnie chleba dla służby do nowego ziarna wystarczy. 29 i 30 listopada 1919 roku. Byłem w Słucku. Pierwsze zebranie organizacyjne wskrzeszonego Związku Ziemian po wyjściu bolszewików. Nabożeństwo uroczyste, parada wojskowa, pochód uroczysty na rynek, gdzie wzniesiona trybuna.
Przemawiał starosta, a następnie szlachcic zagonowy z Kaczanowicy, Kraszewski, o znaczeniu dla narodu tych dni pamiątkowych. Ludność cała przyglądała się zupełnie obojętnie i udziału nie przyjmowała. A gdy jeden z mówców wspomniał, że Polska niesie ludowi wolę w sensie swobody, ktoś z tłumu zawołał:
Niechby lepiej przyniosła nam soli!
W ogóle te manifestacje wobec obojętności ludu uważam za przedwczesne i wykazujące tylko odrębność orientacji tej nielicznej grupy manifestujących. 11 grudnia 1919 roku. Ponieważ od paru tygodni pociągi osobowe nie kursują z racji przewozu wojsk z frontu wschodniego do Warszawy i zastąpienia ich przez świeże siły, wybrałem się do Mińska końmi przez Starzycę na posiedzenie na dzień 12, 13, 14, 15 i 16 grudnia rozmaitych instytucji, jak syndykatu, Towarzystwa Rolniczego, wzajemnych ubezpieczeń, Związku Ziemian, deputatów szlachty i tym podobnych. Konferencja z naczelnikiem okręgu Raczkiewiczem w sprawie opłaty robotników rolnych przez bolszewików umówionych została rozstrzygnięta pomyślnie, w sensie przez Towarzystwo Rolnicze pożądanym. Areszty niektórych moskalofilskich Białorusinów. 20 grudnia 1911 roku. Posiedzenie w Słucku Związku Ziemian. W tym miejscu dzisiaj skończymy. To jest ostatni dzień grudnia. Następnie będziemy mieli 1 stycznia 1920 roku. A może jeszcze go przeczytam. Ułan, trochę nietrzeźwy, werwał się w ogrodzenie cmentarza i do przedsionka cerkwi sawickiej konno. I ludność zebrana ściągnęła go z konia i mocno poturbowała, tak, że krwią zbroczonego i nieprzytomnego przeniesiono go do domu naszego, gdzie żona moja i przywieziony felczer pierwszy opatrunek nałożyli. Nie rozpocząłem stycznia, dlatego że jest bardzo, bardzo długi. Będzie to na następny odcinek, jak już wspomniałem. Do usłyszenia.